Cześć. A dzisiaj, no chyba, no po raz ostatni w najbliższym czasie przynajmniej, chyba temat tego mojego drucika, no chyba że znowu będzie jakaś burza ostra w internecie na ten temat, ale wracamy do tego drucika, którym obracałem zawierak w wkładce w momencie, gdy klucz był włożony z drugiej jej strony, bez pikowania, czyli potencjalnie mogę otworzyć zamek. No i też pokazywałem, że to jest możliwe, że to jest realna sprawa. Ale wracamy do tego, ponieważ dużo ludzi pisało różne komentarze. Rzuciły mi się w oczy takie, które jakby bagatelizują sprawę z uwagi na to, że dotyczy to tylko i wyłącznie jakichś tam tanich wkładek, jakichś tam chińskich. Takie podśmiechujki były, że tam o, Chińczycy coś tam. A tutaj drucik wystarczy. Otóż dzisiaj chciałem troszeczkę zwrócić waszą uwagę na to, że to nie dotyczy tylko i wyłącznie tanich chińskich wkładek, że ten problem jest realny. Może nie do końca, nie w każdej wkładce działa to tak łatwo, w wielu wkładkach może to nie działa. Nie ma, nie wiem, no nie miałem w rękach wszystkich wkładek świata, ale <clears throat> na przykład mamy taką wkładkę MultiLock MT5+ i w niej, mimo tego, że jest cholernie trudno do spikowania, ja nie potrafię tego robić, widziałem parę filmów na ten temat, ze dwa realne, tak? Otóż tutaj jest 5 pinów w pinach, to co MultiLock Classic, plus element interaktywny, który też trzeba tam obsłużyć, plus te sliderki, które też trzeba poustawiać. I to wszystko jest bardzo przemyślane, bardzo precyzyjne, bardzo trudne do spikowania. Nie twierdzę, że niemożliwe, ale trudne. I cóż, taka wkładka wydałoby się, <laughs> za naprawdę niezłe pieniądze kupiona, powinna być zabezpieczona przed atakami różnego rodzaju siłowymi. Tutaj jest jakiś kołek antyprzywierceniowy, pewnie te piny też są takie antyprzywierceniowe. Trochę niepokojące może być to, że tutaj nie ma, no może jest tylko jakiś zatopiony, nie wiem, ale wydaje się, że nie ma zabezpieczenia przeciwko wyłamaniu. No dobra, nie dzisiaj nie o tym. Robert Widz, od którego mam tą wkładkę, mi ją pożyczył, no nie wiem, czy mówiłem już dawno, próbowałem ją spikować. Robert, dzięki przy okazji za możliwość trzymania w ogóle jej w ręku, to naprawdę fajna konstrukcja. Ale dzisiaj już, że tak powiem, wrócimy do tematu, już, Boże, dzisiaj już. Dzisiaj pokażę Wam, że jednak jest to podatne na tego typu atak. Tu fajnie widać, wybrałem celowo tą dłuższą stronę, która jest trudniejsza do wciśnięcia tego mojego narzędzia, po to, żeby tutaj pokazać Wam, Jak to tutaj pięknie. Czekajcie, bo to są dwie strony. Co dwie strony to nie jedna. Nie, tutaj dobrze, dobrze, chyba jest, wszystko jest dobrze. Tutaj wkładamy nie od pinów, czyli nawet mam łatwiej ten mój drucik. Tutaj go widać. O, już nie jest lekko, ale o, dobra, dobra. Przecisnęliśmy go i tutaj nam wyszedł, widzicie? Mam nadzieję, że będzie widać. W mojej kamerce to prawie tego nie widać, ale już mamy jakąś taką potencjalną możliwość ruszania sobie tym zabierakiem. A teraz wciśniemy go głębiej i zwróćcie uwagę na to, co się dzieje. Przekręcę sobie tutaj klucz, żeby było jak należy. Mamy klucz w zamku i takimi skokami, <laughs> ale jednak udaje nam się tego Multilocka MT5+. Najwyższa klasa, chyba jedna z najwyższych klas zabezpieczeń, obrócić. Bez żadnej wiedzy, bez umiejętności, bez jakiejś siły. Gdyby ten drucik zaprząc na jakąś wkrętarkę, to byłoby jeszcze łatwiej. Ale o, tu będzie dobrze widać, a nie, to jeszcze nie dobrze widać, ale chciałem pokazać troszkę więcej siły, bo tam ten klucz w jednej fazie dosyć stawia większy opór. I ten drucik, naprawdę, ten drucik jest, on przeskoczy teraz, tak? Przeskakuje, on się lekko odkształca, a to naprawdę jest siła według mnie wystarczająca, żeby powolutku, powolutku gdzieś tam zamek obrócić. To jest słoneczko, więc to też troszkę inaczej działa niż ten zabierak, który być może w zabieraku byłoby trudniej nawet takimi skokami to obracać, ale tutaj to może stopniowo idzie. Nawet nie chodzi mi o to za bardzo. Chodzi mi o to, że to jest podatność, pewna podatność i jeżeli jest takie coś, że ja mogę takim drucikiem sobie tutaj coś manewrować, to niewykluczone, że są narzędzia, które robią to dużo sprawniej. Skoro możemy dostać się czymś do komory zabieraka, gdy klucz jest w środku wsadzony i tylko dzięki temu, tak, ten zabierak chodzi, jak klucz wyjmiemy, to nie będzie możliwości obrócenia go, no to według mnie jest jakaś sytuacja, która powinna być niepokojąca. Znaczy, jak wyjmę klucz, to zabierak stoi, no i tutaj nic z tym drucikiem nie zrobimy.
Dobra, jak temu zaradzić w sensie takim, że spać może trochę bardziej spokojnie? Wysunąć lekko ten klucz, tak żeby on przestał nam tutaj w zamku, przestał się obracać. I wtedy tym zabierakiem, tym drucikiem ja mogę tylko sobie o tak poskrobać, poskrobać, ale nic tutaj nie obrócę. Dobra i tyle. Film ten nagrywam już, staram się już nie wracać do tego drucika, może jeszcze przy opcji takiej, jak jakąś kłódkę, <laughs> jakiś zamek z gałką będę miał, to się postaram też pokazać Wam, że gałka w sumie działa tak samo jak klucz, tylko że nie da się jej wysunąć, więc gałka powoduje to, że to zawsze się kręci. Więc jeżeli zamek ma jakiś, ma tą wadę, można powiedzieć, tak? Ma to zagrożenie, nie wiem jak to delikatnie to nazwać, żeby wszyscy zrozumieli. No, gdy jest potencjalnie możliwy atak w ten sposób, no to gałka jeszcze bardziej to ułatwia. Klucz możliwe, że gdybyśmy kręcili, to jest szansa, że tym drucikiem go wysuniemy, tak? Gdzieś tam, nie wiem, czy mi się tu uda pokazać, ale o. Widzicie, że ktoś wkładając ten klucz, jeżeli jest w pozycji 0, nie jest przekręcony, tylko tak jest. Tak samo innym kluczem go wypchniemy. Tak samo tym drucikiem byłoby pewnie ciężko tutaj wcisnąć się, tak żeby go nie wysunąć. Wtedy znowu zablokowana sprawa i nic drucikiem nie zrobimy, ale gdy jest przekręcony w ten sposób, to możemy sobie ustawić drucik, a później tylko kręcić. Jak zwykle jakiś błąd na karcie, nie wiem, czy moja karta, czy kamera już odmawia posłuszeństwa, no ale na całe szczęście na koniec filmu. Także dzięki za oglądanie, już nie paplam, trzymajcie się, cześć!